Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jestem na mieszkaniu osiemdziesięciometrowym. Nasze tematy zakończone. Prawie, ze względu na to, jak to mówiłem wcześniej w innym, na innym domku, że czekamy na pewne kwestie, które są związane już nie z nami, tylko i wyłącznie z tym, że jest koniec roku, początek roku i pewne rzeczy nie przychodzą tak szybko. Więc tak jak widać, gniazdka, włączniki jeszcze są do ogarnięcia. Teraz też miałem pana, który wymierzył mi tutaj przepierzenie, które będzie zgodnie z projektem, czyli będą tutaj drzwi, jak i kabinę. Za niedługo do dwóch tygodni będą montować. Też do dwóch tygodni mniej więcej przyjdzie nam osprzęt elektryczny, przyjdziemy, zamontujemy, ale już też niebawem wchodzi nasz meblarz, żeby tutaj zamontować wszystkie meble. No i jak zawsze na koniec wpadnę i zobaczycie ten finał już z meblami. Więc pozdrawiam i do zobaczenia.